Nie po raz pierwszy, więc na pewno mnie też znacie.
dwudziestego siódmego marca w Domu Kultury w Tuchowie odbył się gminny konkurs recytatorski Przyjaciele dzieci wierszem do nich piszą.
Witam bardzo serdecznie na kolejnym już gminnym konkursie recytatorskim Przyjaciele Dzieci wierszem do nich piszą.
Jury w składzie Aneta Mikos, Dorota Witalis i Wacław Robski dokonało oceny prezentacji pięćdziesięciu sześciu wykonawców z przedszkoli i szkół podstawowych, a potem ogłosiło wyniki rywalizacji. W kategorii przedszkola zwyciężyła Anna Sarat z Siedlisk, w kategorii klas od jeden do trzy Nikoletta Zduń z Mesznej Opackiej, a w kategorii klas od cztery do sześć Izabela Zając z Tuchowa. Gratulujemy, a pozostałym uczestnikom dziękujemy za trud przygotowania się do konkursu. Z okazji Światowego Dnia Zdrowia siódmego kwietnia na tuchowskim rynku odbył się happening promujący ideę honorowego krwiodawstwa. Tegoroczne spotkanie dodatkowo poświęcone było bezpieczeństwu w ruchu drogowym. Po przemarszu organizatorów, uczniów i opiekunów zespołu szkół ponadgimnazjalnych na rynek wszyscy wysłuchali krótkiego wykładu na temat honorowego krwiodawstwa, poznali zasady funkcjonowania przyszkolnego koła P C K. Poruszone były także zagadnienia związane z bezpieczeństwem ruchu drogowego, a ratownicy medyczni Centrum Zdrowia Tuchów wraz ze strażakami Ochotniczej Straży Pożarnej w Tuchowie przeprowadzili pokaz ratownictwa drogowego, który był najbardziej widowiskowym wydarzeniem tego dnia.
Zestaw wzięty?
Były także występy muzyczne uczniów z zespołu szkół ponadgimnazjalnych. Na koniec zaś wypuszczono czerwone balony napełnione helem, które symbolizowały ofiarność tych, którzy myślą o życiu innych. Była to druga akcja organizowana przez Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Tuchowie i lokalne instytucje. Patronat honorowy nad przedsięwzięciem objął burmistrz Tuchowa Mariusz Ryś.
dwunastego kwietnia na obiektach MOSiR-u i Z S P w Tuchowie odbył się halowy turniej piłki nożnej, który zorganizowany został przez Zarząd Terenowy Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie. W zawodach wzięło udział aż trzynaście policyjnych drużyn z Krakowa, Tarnowa i Tuchowa oraz drużyny Straży Granicznej i Straży Miejskiej. W sumie na parkiecie pojawiło się ponad stu trzydziestu zawodników, a na trybunach także zaproszeni goście. Zawody stały na bardzo wysokim poziomie, co potwierdzili sędziowie z tarnowskiego O Z P N-u, którzy prowadzili zawody. Ostatecznie drugi raz z rzędu zwycięstwo odniosła drużyna Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu Komendy Powiatowej Policji w Tarnowie Centrum. Drugie miejsce zajęli policjanci z referatu konwojowego Tarnów Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie, trzecie Wydział Kryminalny Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie. Nagrody wręczali zastępca komendanta miejskiego Policji w Tarnowie, młodszy inspektor Mirosław Moryl, burmistrz Tuchowa Mariusz Ryś, wiceprzewodniczący Rady Miejskiej w Tuchowie Jerzy Odroniec oraz przewodniczący Zarządu Terenowego N S Z Z Policjantów Komendy Miejskiej Policji w Tarnowie Artur Główczyk. Wszystkim uczestnikom serdecznie dziękujemy za zaangażowanie i zapraszamy na kolejne zawody.